Gdy stanęliśmy u granicy, która dzieli Polskę niepodległą i Polskę porozbiorową, mąci się nam w głowie. Tracimy równowagę i bliscy jesteśmy zwątpienia. Polska, takie potężne, rozległe państwo upadła. Jakżeż to mogło się stać? Kto ponosi winę? Czy nasi przodkowie? Czy przyczyn upadku szukać należy w położeniu geograficznym, w zaborczości sąsiadów? Czy katastrofa rozbiorów była dziełem ludzi, czy też Boga? Tragiczne pytanie, którego nie mam zamiaru pominąć w mych wieczorach pod dębem. Ani się śni, szukajmy prawdy i tylko prawdy. Lecz w jej poszukiwaniu schodzić nam nie wolno na manowce pesymizmu. Raczej niech nami rządzi mądre, bardzo dawno temu wypowiedziane przykazanie. Aleć i grzech jest wielki i nigdy nie godzi się desperować o Rzeczypospolitej. Tak jest. Nigdy, przenigdy. Na bardzo krótko przed jakże szczęśliwym dla nas końcem pierwszej wojny światowej zespół znakomitych historyków wygłosił serię odczytów pod zbiorowym tytułem Przyczyny upadku Polski. Uczeni profesorowie, nie starając się bynajmniej znieczulać bolesnego zabiegu, sięgnęli do głębi rany, rozdarli ją, spojrzeli odważnie upadkowi Polski w oczy. Zamiast pochlebiać dumie narodowej, zamiast przypisywać winę straszliwego dramatu naszych dziejów wyłącznie okolicznościom zewnętrznym, spróbowali spokojnie, rzeczowo sporządzić wielki rachunek sumienia i zarazem uwzględnić wszystkie upadku przyczyny. Rzeczywistość zgotowała uczonym historykom dziwną niespodziankę. Gdy ich wykłady ukazały się w druku, były chwilowo nieaktualne, bezprzedmiotowe. Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Prawili o przyczynach upadku Polski, a tymczasem Polska wstała tak nagle, jak w górach nagle wstaje słońce. Co prawda wiele rozmaitych objawów zdawało się wskazywać, że Polska może odrodzić się, ale szybkość tego zdarzenia była czymś oszałamiającym. Spaliśmy, nie przeczuwając rozwoju wypadków. Ranek przyniósł nam państwo, własne państwo. Zbudziliśmy się, a Polska w czasie naszego snu zakwitła lasem biało-czerwonych sztandarów. Byliśmy wolni, u siebie, we własnym domu. Wykłady, o których wspomniałem, i ta książeczka zbiorowa nosząca tytuł Przyczyny upadku Polski stanowią tylko jedno małe ogniwo w długim łańcuchu rozważań, skarg, żalów, narzekań, zarzutów. Są cząstką procesu, który zaczął się bardzo dawno, bo w ostatnich latach osiemnastego wieku.
Jakże trudno było Polakom jeszcze wczoraj wolnym pojąć, że Polska została wymazana z mapy Europy. My w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zbudziliśmy się wolni. Oni zaś w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku zbudzili się niewolnikami. Polski nie ma. A przecież była jeszcze wczoraj, była wielka, potężna. Z rozbicia dzielnicowego połączyła się w zwartą całość pod Lokietkiem. Pod Kazimierzem Wielkim sięgnęła po utracone ziemię na południowym wschodzie. Połączyła się z Litwą, stratowała Krzyżaków pod Grunwaldem. Pod Kazimierzem Jagiellończykiem odzyskała Pomorze. Poszła dalej, na wschód i objęła Inflanty. Dotarła do Moskwy, uwolniła Wiedeń. Opierała się zwycięsko Tatarom, Turkom, Moskalom. Spolonizowała w drodze pokojowej olbrzymie obszary. Wyszła cudem z potopu szwedzkiego i nagle, nagle, Chryste Panie, spełniły się cyniczne, bluźniercze słowa króla pruskiego Fryderyka drugiego, który w układach z Petersburgiem i Wiedniem powiedział: komunikować się będziemy we troje tą samą hostią, to jest przelamiemy się Polską. I tak się stało. Dlaczego? Dlaczego? Historia winna służyć prawdzie. Nie wolno jej fałszować nawet dla pokrzepienia serc. Bywało jednak rozmaicie. Niemcewicz, którego współcześni zwali człowiekiem Polską, był zdania, że w okresie upadku wolności trzeba naginać prawdę tak, aby nieść pociechę wątpiącym. Powiedział dosłownie, choćby się miało rozmaitymi sposobami naciągać przedstawienie historyczne do tego zamiaru. Celowi temu służyły jego słynne, umiane przez wszystkich Polaków na pamięć śpiewy historyczne. Inny historyk, Joachim Lelewel, traktując w swych pracach naukowych surowo i odważnie dzieje Polski, nie wahał się, pisząc popularne opowiadania z naszej przeszłości dla dzieci i młodzieży, stosować znieczulenie. Po upadku powstania listopadowego zwracał się do młodych czytelników w słowach: lat czterdzieści w życiu narodu jest małym przeciągiem, więc i czyn odrodzenia Polski pewnych lat potrzebuje. Wy podrastacie i może dorośniecie tej chwili najgorętszej, gdzie i waszej młodzieńczej będzie potrzeba usługi. Rozpamiętujcie przeszłe przygody, a bądźcie dobrej myśli, nucąc sobie piosenkę ojców waszych, bo Polska nie zginęła, kiedy wy, młodzi, żyjecie. To rok tysiąc osiemset trzydziesty szósty.
W okresie porozbiorowym Polacy byli na zmianę dobrej i złej myśli. Uwielbienie Polski i wyrok potępiający naszą przeszłość występowały u tych samych ludzi, bo na przykład dla Słowackiego Polska była raz Chrystusem czy Winkelriedem narodów, raz pawiem narodów i papugą. Nawet gdy na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku powstanie wielki spór szkoły krakowskiej i warszawskiej, gdy jedni historycy szukać będą winy upadków nas samych, inni w położeniu geograficznym i wtedy nawet ów optymizm i pesymizm nie przybiorą formy absolutnie czystej, czego świadectwo widzę w fakcie, że filar szkoły krakowskiej, pesymistycznej, ksiądz Walerian Kalinka w pracy Jaką była dawniej Polska, dojdzie do wniosku, że była lepsza niż inne państwa. Podczas gdy filar szkoły warszawskiej Tadeusz Korzon zawoła: mógłbym z własnych badań historycznych pokusić się o charakterystykę popędu samobójczego, jaki objawia się w narodzie polskim od połowy osiemnastego wieku, a trwa niestety do dziś dnia. Michał Bobrzyński sformułuje wnioski pesymistyczne, Władysław Smoleński optymistyczne. W sto lat po rozbiorach, z górą pół wieku po klęsce powstania listopadowego, a w kilkadziesiąt lat po katastrofie styczniowej. Rzec jednak można, że zwłaszcza w wykładzie popularnym, publicystycznym przeważa skłonność do idealizowania przeszłości. Ta skłonność znajdzie wyraz w duchu dziejów Polski Antoniego Choloniewskiego i zwłaszcza w nieco późniejszej książce Artura Górskiego pod tytułem Ku czemu Polska szła, gdzie czytamy słowa: pesymizm historyków ostatniej doby wybijał młodemu pokoleniu podstawę spod nóg. Niemało też przyczynił się do przygnębienia energii narodowej i do zagubienia instynktu. Gdy już zabrnąłem w cytaty, gdy dzisiejszy wieczór jest jakby spojrzeniem wstecz, wypada mi jeszcze przytoczyć historyka Jana Kochanowskiego, który na pytanie, co uczyniła Polska dla świata, rzuca odpowiedź: obdarzyła świat wolnym wewnętrznie człowiekiem pełnym, jako źródłem potęgi, nie tracącego wśród klęsk najcięższych mocy swej narodu. Piękne słowa, ale tylko słowa, które wiodą na bezdroża megalomanii, gdzie czekają nas zawsze u skrzyżowania szlaków rozmaite niebezpieczne uogólnienia w rodzaju sloganu o Polsce jako o Chrystusie narodów albo jako o natchnieniu świata. Zajmiemy się raczej innymi sprawami. Wspomniany historyk Bobrzyński winę upadku Polski widzi w nas samych, w niemocy państwa, w bezrządzie, w samolubstwie warstwy kierowniczej, w nieposzanowaniu prawa, w anarchii, w egoizmie, w braku woli, w świadomym ogalasaniu się ze środków obrony. Jak widzimy, jest to wyrok surowy, potępiający przeszłość niemal bezapelacyjnie.
Tenże sam Bobrzyński zwalcza opinię, jakoby przyczyną upadku Polski było jej położenie geograficzne, brak granic naturalnych, szeroko na wschód i zachód otwarte dla sąsiadów bramy. Ten zagorzały, twardy pesymista ocenia granice i położenie Polski w sposób optymistyczny, a mówiąc o narzędziach naszego upadku, ciska mocny argument. Cóż, gdyby ich nie było, gdybyśmy zajmowali oddaloną od walki o byt nieprzystępną wyspę. Mieliśmy, tak sądzi wielu historyków, najniekorzystniejsze położenie geograficzne, najniebezpieczniejsze sąsiedztwo. Czyż to, spytajmy najpierw, tak niezawodna prawda? Wszak oddalenie pewnego narodu od pola, na którym wśród walki o byt rozstrzyga się rozwój ludzkości, oddala go tym samym od owoców tego rozwoju i środki do podźwignięcia się mu utrudnia i zupełnie odbiera. Na wielkiej widowni można upaść chwilowo lub na zawsze, ale tylko na niej można się rozwijać i zwyciężyć. Słuchaczki a słuchacze, przepraszam, że zamiast mówić barwnie i kwieciście, zamiast bawić was anegdotą, zamiast snuć złotą wstęgę dziejów, świecącą jak słucki lity pas, wziąłem dzisiaj na powagę. Ja poprawię się, poprawię za jakiś tydzień, za dwa najwyżej. Daję słowo honoru, jak Boga kocham, ale wyjątkowo, właśnie dlatego, że stanęliśmy na progu historii porozbiorowej, muszę trzymać się mocno w cuglach oraz muszę rozprawić się z zasadniczym pytaniem, które brzmi, czy Polska mogła utrzymać się jako państwo w tym położeniu geograficznym, jakie nam przypadło w udziale? Mogła. Bezwarunkowo mogła. Oddam głos znakomitemu geografowi. Eugeniusz Romer zbijał zawsze teorię o przejściowym charakterze państwa naszego, mówiąc, że Polska jest krajem od wschodu i zachodu otwartym, ale jest przede wszystkim krajem znakomicie spojonym. Jak daleko sięgła Polska w swym historycznym rozwoju, szerokie, pierwszorzędne drogi naturalne, bieżące walnymi równinami, sięgają wszędzie, okalają wszystkie polskie krainy, a spajają ją tym snopem i splotem promieni z centralnym węzłowiskiem dróg nad średnią Wisłą. Nie żyjemy na bezludnej, niedostępnej wyspie. Trafnie powiedział o narodzie naszym poeta belgijski Emil Verhaeren, że przeznaczeniem Polski jest żyć niebezpiecznie. La destinée est de vivre dangereusement. Ale przeznaczeniem naszym jest także odradzać się po klęskach i budować nowe życie tam, gdzie zrodziło się państwo polskie przed tysiącem lat, gdzie zaczęła się rozwijać nasza kultura, stojąca dzisiaj wobec niebezpieczeństwa, jakie dotąd nigdy jej nie zagrażało.
Polska, złączona organicznie i duchowo z Zachodem, po raz pierwszy w dziejach swych jest przemocą odrywana od Zachodu i przemocą wcielana do Wschodu. Ale Polska zawsze należy do Zachodu i zawsze jest w dorzeczu Wisły. Jak mówi Żeromski, polskie plemię żyje między dwoma młyńskimi kolami zagłady. Prawda. Ale zmienić możemy wszystko. Możemy zmienić nawet nas samych. Nie zmienimy biegu Wisły. Nie zmienimy faktu, że jak powie nie poeta, ale polityk Roman Dmowski, jak przed lat tysiącem, tak dzisiaj na tej równinie polskiej, przez którą idą potężne wichry od wschodu i zachodu, nie ma miejsca na zaciszne życie bez troski, na naród leniwy i ospały. Rozbiory pocięły mapę Polski. Naród ani nie leniwy, ani nie ospały przetrwał wszystko. Ocalał nienaruszony, jak skala pod falami wzburzonej, porywczej rzeki. Nie desperować! Nigdy, bo to grzech wielki.